Baśń o dębowym sercu, część czwarta. Przez cały ten czas, gdy Antoś rozprawiał się ze smokiem, wewnątrz pałacu panowała cisza. Czarnoksiężnik spał w swojej ogromnej sypialni i śnił o jeszcze większych bogactwach. Nagle obudził go hałas dochodzący zza okna. Na parapecie siedział duży czarny kruk, który energicznie stukał dziobem w szybę. Był to jeden z wielu szpiegów patrolujących okolice pałacu. Agenor nie lubił, gdy ktoś przerywał mu sen, więc ze złością krzyknął. Kto śmie mnie budzić? Od tych słów aż zatrząsł się ciężki złoty żyrandol zwisający z sufitu. Rozwścieczony czarodziej miał tak potężny głos, że nawet jego słudzy bali się z nim wtedy rozmawiać. To ja, mój panie, zaczął cicho i niepewnie kruk, obawiając się, że jeszcze bardziej rozgniewa swojego władcę. Wybacz, że cię niepokoję, panie, ale mam dla ciebie ważną wiadomość. W twoich ogrodach zjawi się chłopiec i właśnie podąża do bramy pałacu. Agenor, mocniej nakrywając się kołdrą, leniwie odparł. Kryształowego mostu i złotej bramy pilnuje mój smok. Już on się zajmie tym biedakiem. A ty, głupcze, odleć jak najszybciej, pókim dobry. Kruk miał jeszcze jedną, gorszą wiadomość. Wiedział, jak bardzo rozgniewa nią Agenora. Bał się, że czarodziej ze złości zmieni go w mrówkę albo coś innego, ale nie miał wyjścia i zakrakał. Twój smok, panie, właśnie został pokonany i spadł w czarną przepaść. Czarodziej zerwał się z łoża i aż zawarczał z wściekłości. Kruk skrzydłem zakrył swoje przerażone oczy, ale czując, że nie zmienia się w inne stworzenie, delikatnie je odsłonił. Agenor chodził nerwowo po sypialni i złorzeczył pod nosem. Ubrany był w kolorową, sięgającą podłogi bardzo śmieszną koszulę nocną. Widok ten tak zaskoczył ptaka, że nie wytrzymał i parsknął śmiechem. Szybko jednak tego pożałował, bo czarodziej machnął różdżką i w mgnieniu oka przemienił go w rechoczącą żabę.
Pokonał mojego smoka? Jak to możliwe? Zgładził go mały chłopiec? To na pewno jakiś wielki czarodziej, którym sam będę się musiał zająć, krzyczał zdenerwowany Agenor, po czym wypowiedział jakieś niezrozumiałe dla zwykłych ludzi zaklęcie. W tym samym momencie znalazł się na dziedzińcu, czekając na spotkanie z wielkim czarodziejem w ciele chłopca. Już nie miał na sobie śmiesznej nocnej koszuli, choć jego szata była równie długa. Kontrastowała z otaczającymi go drogimi kamieniami i złotem. Była czarna i złowroga jak moc, którą mógł się pochwalić jej właściciel. Antek stał przed zamkniętą bramą pałacu, gdy nagle coś zazgrzytało. W złotych zamkach przekręciły się niewidoczne klucze, a po chwili nieznana moc otworzyła ciężkie wrota, wpuszczając chłopca do środka. Zapraszam cię, mój szanowny gościu, wejdź śmiało, powiedział czarnoksiężnik, wyciągając do przodu obie ręce w geście powitania. Jego długie czarne włosy rozwiał wiatr, który wpadł gwałtownie na dziedziniec, a na ustach pojawił się złowieszczy uśmiech. Jestem Agenor, władam wszystkim, co widzisz dookoła. Kim jesteś i co cię sprowadza do mojego królestwa? Wyglądał dokładnie tak, jak Antek go sobie wyobrażał. Był groźny i potężny, a wokół niego czuć było unoszącą się czarną magię. Przełamując strach, chłopiec głośno i zdecydowanie powiedział. Mam na imię Antek. Przybyłem tu prosić cię, byś oddał gałąź, którą podstępnie skradłeś pewnemu drzewu. Ona jest jego sercem i bardzo jej potrzebuje, bez niej wkrótce uschnie. Domyślał się, że nie odzyska gałązki bez walki, ale postanowił, że najpierw spróbuje grzecznie o nią poprosić. Opowiedział też historię niedoli, jaką zgotował im czarodziej. Mówił o głodzie, biedzie i dobrym dębie, który resztkami sił pomagał mieszkańcom wioski. Miał cień nadziei, że Agenor zlituje się nad nim i odda mu serce drzewa. Ha, ha, ha! Roześmiał się przeraźliwie mag. Jesteś tylko zwykłym człowiekiem, który śmie stawać naprzeciwko wielkiego czarnoksiężnika, a ja wziąłem cię za równego sobie. Nie wiem, jak udało ci się pokonać mojego smoka, ale poniesiesz za to karę. W tej chwili ciężka złota brama pałacu głośno zatrzasnęła się za chłopcem, odcinając mu drogę ucieczki. Antek jednak nie zamierzał się poddawać. Wiedział, że niedługo będzie świtało i musi szybko coś wymyślić. W co cię przemienić? Pytał złośliwie czarodziej. Chcesz być osłem, wroną, a może małym pająkiem, którego łatwo rozdeptać? Po chwili namysłu uśmiechnął się podstępnie i zacierając kościste dłonie rzekł.
Dam ci szansę na odzyskanie serca drzewa. Agenor głośno klasnął w dłonie i momentalnie znaleźli się w jednej z pałacowych komnat. Była bardzo duża. Podłoga błyszczała jak lód, ściany pokryte były kolorowymi tkaninami, a pod sufitem na ciężkich brylantowych żyrandolach błyszczały magiczne kamienie rozświetlające całe pomieszczenie. Jedna rzecz sprawiała jednak, że wszystkie te cudowne przedmioty i kosztowności wydawały się być skromne i niepozorne. Na końcu komnaty, na kryształowej podstawie stał tron. Nie był ze złota czy diamentów. Nie oślepiał blaskiem drogich kamieni, ale był niewątpliwie najpiękniejszą rzeczą, jaką chłopiec widział w całym królestwie Agenora. Wykonany został z mnóstwa dębowych gałęzi, które wydawały się poruszać. Sprawiały wrażenie, jakby chciały się uwolnić, jakby ktoś splótł je magicznym węzłem. Wokół unosiło się jasne światło, które napełniało przestraszonego chłopca nadzieją. Czarnoksiężnik podszedł do tronu i zwrócił się do chłopca. Piękny, prawda? Zrobiony jest z 1000 dębowych serc. To one są źródłem mojej mocy i bogactwa. Każda z tych gałęzi przyniosła do mojego królestwa to, co najcenniejsze. Zabierając je drzewom, zdobywałem całe okoliczne dobra i skarby. Z tym tronem związana jest zagadka, którą chcę ci zadać. Jeśli odpowiesz poprawnie, oddam ci serce, po które przybyłeś i puszczę cię wolno. Jednak jeżeli się pomylisz, zostaniesz tu na zawsze. Przemienię cię w smoka i będziesz nowym strażnikiem bramy pałacu. Zgadzasz się? Chłopiec nie miał czasu na zastanowienie. Widział, jak słabe światło dnia zaczyna zaglądać przez okna komnaty tronowej. Już za chwilę słońce swoimi promieniami muśnie dąb, który bez swojego serca uschnie na zawsze. Zgadzam się na wszystko. Zadaj mi zagadkę, ale szybko, odparł Antek. Agenor uśmiechnął się szeroko, przeczuwając rychłe zwycięstwo i rzekł. Z miejsca, w którym stoisz, przypatrz się dokładnie każdej z dębowych gałęzi tworzących tron. Jeżeli zgadniesz, która z nich należy do twojego drzewa, dam ci ją i puszczę cię wolno. Antosia od tronu dzieliło kilkanaście kroków, więc miał trudności z dostrzeżeniem szczegółów różniących gałęzie. Mimo to wytężył wzrok i zaczął szukać jakiegokolwiek znaku, po którym poznałby serce swojego przyjaciela. Niestety wszystkie gałęzie były do siebie bardzo podobne. Powoli tracił nadzieję, że jeszcze kiedyś ujrzy ukochaną mamusię i uratuje dąb. Ostatni raz pochylił się do przodu, by jak najbardziej zbliżyć się do tronu, gdy nagle spod koszuli wypadł mu kawałek kory.
Całkiem zapomniał o tym darze, który miał go ochronić przed złymi czarami. Antek szybko podniósł korę z podłogi, a wtedy ona zaczęła świecić. Komnatę wypełnił magiczny blask. Czuć było zapach trawy i słychać szum wartkiego strumyka. Ten mały fragmencik drzewa obdarzony był tak najczystszą mocą przyrody i siłą dobra. Nagle wszystkie uwięzione gałęzie zaczęły wyginać się to w lewo, to na prawo, jakby dmuchał w nie silny wiatr. Z każdą chwilą tron tańczył mocniej i mocniej, aż wreszcie jedna z gałęzi wyrwała się z magicznego uścisku i poleciała wprost w ręce Antosia. Nie mogę w to uwierzyć, wyszeptał chłopiec. Udało się. Odzyskałem serce dębu i uratowałem moją wioskę. Naprawdę mi się udało. Podniósł gałązkę do góry i radośnie zawołał do oszołomionego maga. To jest serce, po które przyszedłem. Rozwiązałem twoją zagadkę. Wypuść mnie i pozwól bezpiecznie wrócić do domu, zgodnie z umową. Koniec części czwartej. Zapraszam na ostatnią, piątą część już niedługo. Pa.